Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będą trójkąty. I mamy tutaj cztery wzory. Pierwszy wzór to jest wzór na długość odcinka A B, drugi na środek odcinka A B, trzeci na punkt przecięcia środkowych, jest to tak zwany środek ciężkości, a środkowe są to odcinki, które łączą wierzchołki ze środkami przeciwległych boków, no i wzór na pole trójkąta. Te wszystkie wzory znajdziecie w tablicach maturalnych, w tym rozdziale, w którym jest, którego tytuł nosi nazwę Geometria analityczna. Także jest tam kilka stron teorii. Zachęcam, żebyście się z nią zapoznawali, żebyście to czytali, żebyście wiedzieli, co w którym miejscu jest. I teraz zadanie pierwsze. Wyznacz długość boku A B, A C, B C, środek boku A C. Tutaj mamy oczywiście, jeżeli to jest środek, to długość środkowej poprowadzonej z wierzchołka B na bok A C, środek ciężkości, pole trójkąta A B C, równanie prostej Y A C i równanie prostej prostopadłej opadającej na bok A C, czyli tak naprawdę równanie wysokości. No i teraz dużo bardzo rachunków mamy. Postaram się Wam to omówić tak, żebyście to wszystko zrozumieli. Mam nadzieję, że mi się uda. Czyli mamy tak, długość boku A B liczymy z następującej zależności. Wstawiamy sobie wszystko do tego wzoru i za B podstawiamy minus trzy i minus minus dziewięć do kwadratu plus trzy minus jeden do kwadratu. Czyli mamy po prostu długość boku A B, wyliczamy i jest. A C możemy zrobić tak albo inaczej, czyli po prostu możemy sobie zrobić na zasadzie takiego trójkąta prostokątnego, czyli dorysować sobie i po kratkach policzyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, czyli mamy taki Pitagoras. Dalej możemy policzyć sobie długość boku B C tak samo. Raz, dwa, a tutaj po kratkach raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli znowu Pitagoras. Środek boku A C wyliczamy w taki sposób, że po prostu wstawiamy sobie do tego wzoru. Czyli tutaj wstawiamy współrzędne A, a tutaj współrzędne C. No i jak wstawimy sobie te współrzędne, to mamy taki wynik. Długość boku B S A C robimy tak, że odejmujemy od współrzędnych S, czyli S A C tutaj, odejmujemy współrzędne B. No i wyliczamy rachunkowo i wychodzi nam tyle. Dalej mamy środek ciężkości. Wstawiamy sobie oczywiście do tego wzoru. No i wychodzi nam coś takiego. Co mamy tutaj dalej? Dalej mamy pole trójkąta A B C. I teraz tak, jak już pewnie zauważyliście, trójkąt jest równoramienny. Czyli możemy sobie liczyć albo z wzoru podstawa razy wysokość na dwa, tutaj wysokość mamy policzoną, bo to jest w tym przypadku to samo co środkowa, albo wstawić sobie do wzoru, który macie w tablicach. Ja wstawiłem wszystko do tego wzoru, który jest w tablicach, no i po przeprowadzeniu rachunków mamy dwadzieścia. Oczywiście możemy sprawdzić sobie, czy wynik jest prawidłowy. No, jak to zrobić? No bardzo prosto. Zobaczcie, A C To jest to samo co pierwiastek z osiemdziesięciu, wysokość to pierwiastek z dwudziestu. Czyli mamy pierwiastek z tysiąc sześćset, czyli tak naprawdę pierwiastek z tysiąc sześćset to jest czterdzieści. No ale, pod, ale pole trójkąta to jest podstawa razy wysokość na dwa, czyli czterdzieści na dwa, czyli dwadzieścia, zgadza się. Innym sposobem liczenia pól trójkąta jest policzenie pola tego prostokąta i odjęcie tego trójkąta, czyli pola tego trójkąta, pola tego trójkąta i pola tego trójkąta. I wtedy dostaniecie pole tego czarnego trójkąta. No i teraz przechodzimy do wyznaczania równania prostej. Żeby wyznaczyć równanie prostej, no to wstawiamy sobie współrzędne tych punktów. Czyli tutaj wstawiamy sobie współrzędną x, tutaj współrzędną y, tutaj współrzędną y i tutaj też współrzędną x. No i wyliczamy. Odejmujemy stronami. dziewięć odjąć jeden to osiem, minus pięć a minus minus dziewięć a to jest cztery a, b odjąć b to zero. Dzielimy na cztery, dwa równa się a. No i teraz mamy y równa się dwa x plus b, dziewięć równa się dwa razy minus pięć plus, plus b, czyli wstawiliśmy sobie do tego wzoru. No i wyliczamy b, czyli to jest nasze równanie prostej A C. A teraz równanie prostej prostopadłej. Korzystamy z warunku, który macie w tablicach maturalnych właśnie w tym rozdziale Geometria analityczna, czyli a jeden razy a dwa równa się minus jeden, dwa razy a dwa równa się minus jeden i a dwa równa się minus jedna druga. Czyli równanie prostej jest takie. Za y wstawiamy sobie teraz punkt ten, za x punkt ten, no i rachunkowo liczymy do końca i to jest równanie tej prostej. I moi drodzy, jakie mam oczekiwania wobec Was? Chciałbym, żebyście zrobili i wysłali mi tutaj specjalny katalog z zadaniami do tego tematu. Zadanie dwa, pięć, sześć, siedem, dziewięć, czternaście plus zadanie dosłane, czyli zadanie, które będzie podobnego typu. Dobrze, dziękuję za Waszą uwagę, życzę Wam powodzenia, trzymajcie się.